Moi drodzy, Starfield nadchodzi wielkimi krokami, dlatego też dzisiaj skupimy się na ostatnich informacjach, jakie dostaliśmy. Przyznam, było tego dość sporo, a wśród tych rzeczy porozmawiamy sobie o następujących elementach. Supermocy naszego bohatera, występowaniu w grze legendarnego ekwipunku, ale nie tylko, aktualnej kondycji planeta Ziemia, przewożeniu kontrabandy na pokładzie naszego statku, werbowaniu załogi, romansach, losowych aktywnościach oraz o wpadnięciu do babci na obiad. Czekaj, czekaj, co takiego? A to tylko część z elementów wartych naszej uwagi. A jeżeli nie widziałeś jeszcze poprzedniego materiału, to serdecznie zapraszam. Tak więc teraz zachęcam do subskrypcji i zapraszam do materiału. No a zaczniemy sobie od supermocy. A na pierwszy ogień leci ujęcie, które teraz widzicie, a zostało ono pokazane jako ostatnie podczas segmentu odpowiedzialnego za walkę na pokazie Starfield Direct. Przedstawia ono nadprzyrodzoną moc, w jakiej posiadanie wejdzie nasz bohater, gdzie bez użycia dodatkowego sprzętu będziemy mogli za jednym ruchem obezwładnić kilku przeciwników. Spekulacje społeczności są następujące, że będzie to związane bezpośrednio z mocą artefaktów, których zagadkę będziemy rozwiązywać w fabule, natomiast ja osobiście dodam od siebie, że zapewne będzie to możliwe dopiero w endgame'ie. Randomowe wydarzenia w świecie gry. Kolejną rzeczą jest występowanie losowych aktywności w świecie gry. Jak pojawienie się obok nas statku, z którym to będziemy mogli zrobić, co uznamy za słuszne. Aczkolwiek jedną z opcji będzie zadokowanie do niego, a następnie próba przejęcia. O tym evencie wspomniał Ryan McCaffrey z IGN, który miał już okazję zagrać w Starfielda. Opowiada on, że konkretnie po dostaniu się na statek postanowił go przejąć, jak się jednak okazało, miał on uszkodzony system odpowiedzialny za grawitację na nim występującą, co spowodowało, że całą walkę musiał toczyć unosząc się, wręcz latając po statku. Tutaj ważną kwestią, którą to zaznaczył, był odrzut broni, który to w zaistniałych warunkach bezwładności potrafił spowodować odpychanie naszej postaci do tyłu podczas strzelania, co w znaczący sposób potrafi utrudnić walkę. Poza tym sam Todd Howard wspomniał już wcześniej o tym, że nie ma znaczenia, gdzie jesteśmy, czy na planecie, czy też w przestrzeni kosmicznej, takie losowe wydarzenia mogą nas dotknąć wszędzie. Brzmi obiecująco, aczkolwiek ja bym podszedł z lekkim dystansem do tego. No i tutaj jeszcze jeden super fajny smaczek, właśnie nawiązujący do takich losowych wydarzeń, który pokazali nam deweloperzy na tym pokazie. To spotkanie statku o nazwie Grandma, czyli babcia, która to o ironio zaprasza nas na obiad przez radio. Powiem szczerze, urzekło mnie to nawiązanie do takich codziennych sytuacji z naszego życia. Jest to tak niesamowicie prawdziwe, dosłownie nie mogło tego zabraknąć w tym świecie. Aktualna kondycja Ziemi. Jedną z rzeczy, które na pewno w pierwszej kolejności gracze będą chcieli zrobić w świecie gry, to odwiedzenie planety Ziemia, by dowiedzieć się, jak ona wygląda w tej chwili, a konkretnie w 2330 roku. Co prawda słyszeliśmy, że nie jest ona w dobrym stanie, ale wygląda na to, że dostaniemy na pokazie jej ujęcie, które wygląda w ten sposób. A domysły, że jest to Ziemia, spowodowane są tą budowlą widoczną na nim, czyli tak zwany Gateway Arch, który to znajduje się w St. Louis w Ameryce. Pytanie tylko, czy przetrwałby tyle czasu, mimo niekorzystnych warunków panujących na planecie. Zapewne dowiemy się tego już niedługo.
Legendarna broń w Starfield. Przechodząc na szybko do eksploracji oraz przeszukiwania skrzynek i innych elementów świata, dostajemy ujęcie, w którym to widać ewidentnie odnalezienie legendarnego hełmu o nazwie Incendiary Calibrated Deep Mining Space Helmet Legendary, który posiada następujące perki. Dla technika minus 15% damage'u zadawanych przez roboty, dla hakera plus 2 próby do złamania szyfru czy też hakowania, no i ostatni to 10% na zapalenie pobliskich przeciwników, czyli klasyka gatunku. Co do ekwipunku, to jeszcze jedną ciekawą rzeczą jest to, że mimo noszenia kombinezonu, pod spodem będziemy mogli mieć założone normalne ubrania, któremu to będzie odpowiadać osobna pozycja w menu. Kontrabanda. Fajnym featurem, a raczej powinienem powiedzieć mechaniką, będzie skanowanie statków, gdzie wlatując w jakiś zaludniony układ, jak teraz do Jemison, dokładnie na planetę Alpha Centauri, konkretnie do miasta Nowa Atlantyda, gdzie rządzi United Colony, zanim zezwolą na nasze lądowanie, sprawdzą nasz statek pod kątem kontrabandy. Czy przypadkiem nie chcemy przeszmuglować czegoś nielegalnego na ich planetę, czy też bardziej do ich miasta. Muszę przyznać, że mnie aż kusi, żeby spróbować stanąć po tej złej stronie i wprowadzić jakąś kontrabandę na teren miasta, żeby dokładnie sprawdzić, jak będzie to działać, ale również jakie konsekwencje będą nas czekały na takie podejrzane ruchy. Czy będzie to kosmiczne więzienie, czy może też na początku grzywna, ale tego dowiemy się już niebawem. No a jak już mówimy o piraceniu w przestrzeni kosmicznej, to musimy tutaj jeszcze zauważyć, że spotkają nas tego konsekwencje. Jak chociażby te w postaci wystawienia nagrody za naszą głowę w konkretnych układach, gdzie się tego dopuściliśmy. Co mogliśmy zauważyć na paru ujęciach z prezentacji. Jest to taki element, który wprowadzi na nas dodatkową presję, ale z pewnością spowoduje, że będziemy w tych miejscach nasze kroki stawiać zdecydowanie spokojniej i ostrożniej. Walka w przestrzeni kosmicznej. Gdyby tego było mało, to również i my będziemy mogli skanować statki przeciwników, a konkretnie po ulepszeniu przyrządów celowniczych będziemy mieli możliwość zeskanowania przeciwników w celu oznaczenia odpowiednich systemów statku, tak by strzelając do niego móc się stricte na nich skupić. A tutaj będzie to wyglądać podobnie jak to ma miejsce w naszym statku, czyli wyznaczamy 6 systemów, te odpowiedzialne za broń, tarczę, napęd, mobilność czy skok grawitacyjny, a następnie będziemy mogli wybrać konkretny, na którym zablokujemy celownik. Sterowanie statkiem. A jak już jesteśmy przy tych wskaźnikach, to właśnie samo sterowanie naszego statku nie będzie sprowadzać się tylko do kierowania i strzelania, ale także do manipulowania tymi parametrami w zależności czego w danej chwili potrzebujemy. W momencie walki warto będzie zrezygnować ze skoku grawitacyjnego na rzecz silniejszej broni oraz zwiększenia tarczy. Natomiast w momencie potrzeby skoku do innego układu, przekierowanie mocy na silnik grawitacyjny skróci czas oczekiwania na wygenerowanie tego skoku. Ale ostatecznie to wszystko zależy od nas, na co zdecydujemy się w danej chwili.
Lądowanie na planetach. Jak wiemy już, co odpowiada za sterowanie i latanie naszymi okrętami bojowymi, to czas skupić się na lądowaniu, które to również daje nam kilka możliwości, a mowa tutaj o tym, że gra pozwoli nam nie tylko lądować w miejscach od góry wyznaczonych, ale również sami będziemy mogli wyznaczyć dowolny punkt na planecie. Jak dla przykładu miejsce, w którym akurat znajdują się surowce, których potrzebujemy. Bo tak, takie narzędzia również dostaniemy, za pomocą których będziemy mogli zeskanować planetę pod kątem ich wykrycia. Przemieszczanie się po planetach za pomocą pojazdów. Rzeczą, której nie uświadczymy niestety w Starfieldzie, będą łaziki i pojazdy naziemne. Co jest w sumie dziwną decyzją, bo planety, które będą dostępne do naszej eksploracji, wydają się dość spore, lecz Todd Howard zaznaczył, że zostały tak zaprojektowane, żeby robić to pieszo. Nie zapominajmy, że z pewnością ten proces przyspieszy nam jetpack, w którym będziemy mogli się wyposażyć. Wolność eksploracji świata. Jest to jedna z tych mechanik, a w sumie to nie mechanik, lecz element konstrukcji całego świata, który w bezpośredni sposób daje nam do zrozumienia, że Starfield to niesamowita wolność co do naszych interakcji i możliwości. A potwierdza to fakt, że Todd Howard rozpoczął prezentację od wskazania nam księżyca w oddali w celu przedstawienia otwartości i dowolności rozgrywki, zaznaczając, że satelita ten jest nie tylko tłem, ale istnieje w świecie gry, na którego bez problemu możemy się udać. I powiem wam, że ja osobiście w tym momencie chciałbym wsiąść za stery i polecieć to zweryfikować. Tak to jest, jak ma się duszę eksploratora. Dajcie znać, czy również chcielibyście to zrobić. Dodatkowo na jednym z wywiadów udzielonych przez Todda po pokazie dowiedzieliśmy się, że tylko 10% planet dostępnych w grze będzie posiadać życie na swojej powierzchni. I prawdę mówiąc, na pierwszy rzut oka wydaje się to dosyć mało, ale ostatecznie rzecz biorąc i tak będzie dosyć sporo. Prawdopodobnie ciężko będzie odwiedzić każdą planetę dostępną w grze. Kompanii i towarzysze. A jak już jesteśmy przy eksploracji, to oczywiście nie każdy lubi samotnie przemierzać kosmos, dlatego tutaj z pomocą przychodzą nam kompanii, których będziemy mogli zatrudnić czy to na naszym statku, czy w placówkach wytwórczych. Zaskoczeniem tutaj dla mnie był moment, w którym na statku zobaczyłem Sarę Morgan, czyli dowódczynię konstelacji oraz innych parę ważnych postaci z nią związanych, gdyż myślałem, że to są główne postacie fabularne, takie, które mają własne życie, nie wiem, czy tak można powiedzieć, i nie będziemy mieli możliwości ich zwerbować, by nam towarzyszyli podczas podróży i eksploracji, ale okazuje się, że będzie dało się z nimi wejść w zupełnie bezpośrednią relację i spędzić z nimi znacząco więcej czasu niż odbieranie i oddawanie questów. Według mnie jest to mega sprawa. Tutaj również ważną rolą będą odgrywać cechy naszych towarzyszy, gdyż każdy będzie pod innym kątem unikatowy. Dla przykładu Sara będzie dobra w dowodzeniu i astrodynamice, Sam Cole, czyli chłop z Dzikiego Zachodu, czyli miasta Akila, poradzi sobie bez problemu w starciach bezpośrednich, ale i w prowadzeniu statku, no a Barrett wyposaży nas w zaplecze inżynierskie oraz uzbroi nasz statek w odpowiednią broń, ale również zaspokoi na nim głód.
gdyż po prostu potrafi gotować. W aspekcie zatrudniania towarzyszy i pomocników ważnym będzie, by znaleźć odpowiednie stanowisko dla każdego z nich, gdyż cecha wykorzystywana na nim będzie bezpośrednio oddziaływać na działanie danego obiektu, w zależności jakie zdolności posiada dana osoba. A samo zarządzanie naszymi kompanami będzie odbywać się w specjalnym menu, gdzie po przypisaniu cecha aktywna będzie podświetlona. Poza tymi osobami towarzyszy będziemy mogli również wynajmować w odpowiednich placówkach, ale i spotkać w świecie gry, co będzie zapewne związane z różnymi ciekawymi historiami za nimi stojącymi. Romanse. Jak już jesteśmy przy ekipie, to wejdźmy jeszcze głębiej do tej rzeki, no a tutaj nasze relacje będą mogły przerodzić się w coś więcej, jak na przykład romans. Ciekawe, dlaczego tutaj akurat jest ujęcie na Sarę. No, ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Wiecie zresztą, co mam na myśli. Teraz odlecimy trochę dalej od aktualnego tematu, a konkretnie w przestrzeń, gdzie podczas swobodnego latania statkiem będziemy mogli opuścić stery statku i udać się na przechadzkę po naszym latającym domu. Muszę przyznać, że niesamowite wrażenia na mnie zrobiły ujęcia, gdy postać opuszcza stanowisko kapitana. Ten niesamowity widok rozpościerający się przed nami, bezkresnej przestrzeni kosmicznej oraz planet widocznych na pierwszym planie dosłownie zapiera dech w piersi. Jest po prostu jak Keanu Reeves, breathtaking. Lecz to nie jedyne, co robi wrażenie, gdyż samo wyposażenie statku również jest niczego sobie, a szczególnie te detale oraz przyłożenie do szczegółów, które to naprawdę tworzą atmosferę i środowisko, w którym toczy się życie. Przedmioty nie są sztucznie idealne, a są podniszczone z widocznymi śladami użytkowania, co oddaje realizm tych przestrzeni. Naprawdę robi wrażenie. Zejdźmy na chwilę na ziemię i przejdźmy się po New Atlantis. Tutaj również gra nie pozostawia nas w samotności. Przemierzanie tych licznych budynków i wnętrzy, wypełnionych różnymi postaciami i aktywnościami, wygląda tak prawdziwie, że wydaje się to nierealistyczne jak na grę. Wiadomo, są to sceny wyselekcjonowane stricte pod ten pokaz, lecz ja osobiście mam nadzieję, że nie będą to tylko pojedyncze miejsca, a normalnie spotkane aktywności, które będziemy mogli zauważyć niemalże na każdym kroku. Nie próbujcie mnie przekonywać, że będzie inaczej. Zobaczcie tylko na te wnętrze kawiarni Terra Brew Coffee oraz aktywność, jaka się wokół dzieje. Coś pięknego. Zdaję sobie sprawę, że planet tak aktywnych i zabudowanych i przede wszystkim zasiedlonych nie będzie zbyt wiele, ale to też nie jest dla mnie aż tak ważne. Może być ich 3, może być 5, a to i tak bardzo dużo. Bardzo dużo godzin ich eksploracji, a tutaj do gry wchodzą jeszcze setki innych planet. A, no i Todd wspomniał również, że w grze nie będzie łowienia ryb. Szkoda. No cóż, przez to znów zacząłem zastanawiać się, czy jest sens zamawiania Starfielda. Nie no, żartuję. No i moi drodzy, tym samym dotarliśmy do końca materiału. Dziękuję za waszą obecność. Zostawcie lajka, suba i komentarz. No i również zapraszam was do tego poprzedniego materiału, o którym mówiłem na początku tego materiału, ale też również do innych filmów związanych z Assassin's Creed Mirage, których jest w ostatnim czasie dosyć sporo i jest dużo ciekawych informacji. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.